Dzisiaj świeci słońce. Jestem przy kanale przy Hietzingu. Po tych wielkich deszczach czterodniowych, opadach. No jak widać, szkód trochę się narobiło. Wody było dużo, ale wczoraj i dzisiaj świeci słoneczko. Nic nie widzę, bo mi słońce w okno świeci. I nie wiem, co nagrywam. Może coś z tego wyjdzie. Ale tam widać barierki. No, uszkodzone. To jest Hietzing. Tam jest stacja autobusowa. Końcówka i początek. A tu bariery uszkodzone. Woda płynie dziarsko. No, woda to żywioł. Ogień i woda. Najgorsze żywioły, które ciężko powstrzymać. I ludzki język, bo szkód może dużo zrobić. No idę dalej. Zobaczymy, co dalej się wydarzyło. Nie wiem, gdzie nacisnąć, <laughs> bo nic nie widzę. Muszę zmienić kierunek. O, teraz mogę widzieć, gdzie naciskam.